Pobudka, dzień dobry. To znowu ja, <laughs> Louise Hay. Codziennie kochaj siebie. 365 życiowych mądrości. 23 października. Jestem otwarty i przyjmuję całe dobro. Gdy coś dobrego wchodzi do Twojego życia, zgódź się na to. Otwórz się na przyjemne dobra. Powiedz światu tak. Możliwość i powodzenie zwiększa się tysiąckrotność. Dzisiejsza praca z lustrem skupia się na otworzeniu powodzenia. Stań z wyprostowanymi ramionami i powiedz: jestem otwarty i przyjmuję całe dobro. Teraz spójrz w lustro i powiedz ponownie: jestem otwarty i przyjmuję całe dobro. Pozwól, aby słowa wypływały z Twojego serca. Jestem otwarty i przyjmuję całe dobro. Proszę, powtórz tę afirmację jeszcze 10 razy. Zwróć uwagę na to, jak się czujesz. Czy czujesz się wyzwolony? Wykonuj to ćwiczenie co rano przez tydzień albo dłużej. To wspaniały sposób, aby zwiększyć swoją świadomość powodzenia. Dobrego dnia.